Pamiętam, to był 3 wrzesień już, to już było zdecydowane, że wojna trwa i tak dalej. I wtedy Kmicic Skrzyński jako dowódca naszej brygady dostał zezwolenie przejścia aktywnego do Prus. No i nad ranem stanęliśmy na granicy. Nasz szwadron z 5. Pułku Ułanów, drugi szwadron, dostał zadanie pierwszy wyjścia do natarcia za granicę pruską. Jak żeśmy zrobili pierwsze skoki w stronę takiej rzeczulki, to już po stronie pruskiej, proszę pana, no to ci Niemcy zaczęli ogniem siać z karabinów maszynowych. Także między nami, tak jak myśmy padali, to kurzyło tylko ziemię, bo wtedy jeszcze deszczu długo nie było, to każdy pocisk to było takie jakby mały strumień piasku do góry. No i proszę pana, Wtedy, no cóż, każdy odruchowo łopatkę brał i zaczynał koło głowy robić sobie jakąś osłonę tego. A Piotrowski, ten rotmistrz, wtedy niedbale idąc z kijem jakimś, bo on zawsze miał jeszcze kij, jakiś fajkę w zębach, wstawał tak jak na manewrach, proszę pana, tego, naprzód i tego, no i sam idzie, no to co, będziemy leżeć, to wszyscy się podrywają dalej. Potem oni ściągnęli swoje odwody Niemcy, uruchomili artylerię, prawda, bardzo intensywnie, tego walili tam po nas tą artylerią, tylko las szumiał. Także jak już nie było szans, to dostaliśmy rozkaz wycofywania się i na wieczór już znaleźliśmy się znowu na podstawie wyjściowej, proszę pana.